Mamo moja, mamo, zróbcie mi wesele, bo już się rozwija w ogródeczku ziele, w ogródeczku ziele i te tulipany. Zaprzęgaj, Jasieńku, te konie kasztany. Jakże mam zaprzęgać, kiedy się motają? Ciężki żal dziewczynie, gdy ją za mąż dają. Ciężki żal dziewczynie, jeszcze cięższy będzie. Chciałaby wędrować, nie wolno jej będzie. Chciałaby wędrować jak ta panieneczka, a tu na jej palcu błyszczy się obrączka. Kończy się nam, kończy śpiewanie i granie, a teraz się zacznie siana zgrabywanie. Rąbaj, koniu, rąbaj, dam ci tatarczanki, wyrąb mi drużynę do mojej kochanki. Wyrąb mi drużynę do mojej kochanki, do mojej kochanki, do tej prymuśnicy, co ją za nią stracił pół metra pszenicy, co ją za nią stracił pół metra pszenicy, pół metra pszenicy i dwa korce owsa, a ta prymuśnica za innego poszła, a ta prymuśnica za innego poszła. Poszła Jose, poszła za starego osła, osieł będzie robił, Jose będę rosła, osieł będzie robił, Jose będę rosła.